Ej, mam butelkę z kozim mlekiem i paroma innymi rzeczami, o których za długo by mówić, i buteleczką nakarmię małą sarnę. Tylko najpierw sarna to nie jeleń, samiec sarny to nie jeleń, a samica jelenia to nie sarna, to jakby przyrównać owcę do krowy. Małą krowę do dużej owcy. To jest mały wypłosz, więc będę bardzo trochę ciszej mówił. Chyba. Hej, maleństwo. Cześć, rybko. No dobra. Najpierw mit jest taki, że może to wyglądać brutalnie, ale pierwsze łyki muszą iść na siłę, bo ani nie wygląda jak mama sarna, ani to nie jest cyc stybel skóry. O, widać? Samobieżna kamerko, czy widać sarenkę. Trzeba jej zasłonić najpierw oczy, to ją uspokaja. I bezczelnie wepchnąć jej do dzióbka butelkę. A jak już załapie, można puścić i sobie ćmocha. Chodź, chodź, samobieżna kamera. Pokaż z bliska. Nie strasz sarenki. Musi to puścić, ale jak już się dossa, to jakoś idzie. Myk jest taki, że jakie by to urocze zwierzątko nie było, to jest tu mały problem, bo najczęściej takie zwierzątka trafiają do nas niepotrzebnie. Bardzo kompletnie niepotrzebnie, a brutalnie rzecz ujmując są przy całkowicie dobrych intencjach pozytywnych, wynikających z empatii innych, ale przy braku wiedzy są odbierane matką jakby... Moment, bo się zawiesiłem z uwagi na koniec butelki. Okej. Tada. No dobra. Myk jest taki, że ten mały bąbel, który właśnie chce uciec i niech ucieka. No leć. Czy nie? Pomasujemy brzuszek, jak mamusia w naturze. Masujemy. Dobra, myk jest taki, że to już jest całkiem rozbudowana mała sarenka, ale jak one się rodzą, to są kompletnymi pierdołami, które ani nie uciekną, jak je coś pogoni, ani się nie obronią. Więc mama sarna może uciec, ale to małe nie może i trzeba było to jakoś w naturze rozwiązać. Więc generalnie takie małe jak się rodzi, to się kładzie w trawie, kompletnie nic nie robi i nie pachnie. Małe sarny nie wydają zapachu żadnego absolutnie. Także ani nic ich w tej trawie nie zauważy, ani nic ich nie wyczuje. No nie bój się. Chcesz biec? Ci się przesunę. Proszę bardzo. O, stryko.
No, więc takie małe sobie leży, a matka przychodzi do niego tylko... Pokażę, bo uciekło, a ja mam rekwizyty nawet. To jest matka. Nawet proporcje to odda. A to jest mały bubu. <laughs> I teraz małe bubu leży w trawie. O! I go nie widać ani nie czuć. Matka przychodzi dosłownie na minutę, dwie, żeby go pokarmić. I tyle to trwa. A potem idzie dalej sobie jeść. <laughs> O, kolce. Listki malinek. Żeby sobie jeść i to wszystko. To małe generalnie praktycznie przez cały dzień leży w trawie i się nie rusza. Nic nie robi. Ale teraz jak to małe leży, a mama się kręci, to jak mama wraca, to ona już pachnie. I dlatego nie trzyma się małej, żeby nie wabić do niej drapieżników. Jak małe wyczuje zapach, to zaczyna krzyczeć mamy i mama przychodzi, karmi, koniec, kropka. I teraz jak to małe bubu sobie leży, ała, liście w kwiatkach, to wtedy idzie pan grzybiarz. Nie mam rekwizytu do pana grzybiarza, to będzie pan grzybiarz, tup, tup, po czym widzi, ojej, mała sarenka opuszczona. Po czym ją zabiera i sarenka trafia do nas. To nie jest aż takim złym pomysłem, gdyby nie to, że taka sarenka odchowana w niewoli ma paradoksalnie dużo mniejsze szanse na przeżycie niż taka we woli, na wolności. Cięcie, powrót, sarenka. I teraz, gdy taki pan grzybiarz ją weźmie i trafia do nas, to po pierwsze, ten zwierzak jest zestresowany, znaczy może już nie ten, <laughs> jest zestresowany, to raz, to wpływa na jego układ odpornościowy, czyli lekko go upośledza, a dwa, że to, choćby było nie wiem jak zajebiste, to nigdy nie będzie idealnym substytutem dla mleka matki. I znowu układ odpornościowy jeszcze bardziej leci w dół. I tak naprawdę może taką sarenkę małą, którą tu odchowujemy, choćby była odchuchiwana i miała stałą kontrolę weterynaryjną, może ją zabić jakiś drobnoustrój, który w naturze by jej nie zabił. Właśnie przez padnięcie układu odpornościowego. Choć nie tylko, dużo rzeczy. Tak czy siak clue jest takie, że jeśli znajdziesz, widzu, sarenkę leżącą w trawie, idąc po lesie samotnie, to nie oznacza, że ta sarenka wymaga twojej pomocy. Nie zabieraj jej, chyba że akurat jest poraniona, albo wygląda jak odwodniona, albo obok leżą zwłoki jej matki. Dużo czynników musisz tu ocenić sam, ale właśnie sedno jest takie. One przez cały dzień leżą w trawie same i to jest naturalny stan rzeczy przez parę ładnych tygodni, gdy są małe. Pogadanka edukacyjna. Pa!